Oh shit. Here we go again.
Szmata.
Jednorazowe. Z domu czy z drogi?
Nie, z lewo, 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 lewo. Tam w krzakach był.
O kurwa. O kurwa, ale zjebałem.
Co?
Niezły, niezły skanik. Jak zwykle.
Co?
Gdzie on ma głowę? Co? Chcesz mi powiedzieć, że mister God ma hełm kuloodporny, kurwa, i do tego kamizelkę, kurwa, z vibranium? No nie, no to muszę sklipować, przecież pierwszy raz okej. W pośpiechu, kurwa, strzeliłem, jestem w stanie zaakceptować, że to było pudło. Ale kurwa, no dwa następne strzały to się idealnie mu w łeb przymierzyłem. Jakby...
No ja wiedziałem, no.
Chłop w miejscu stał.
No ja wiedziałem.
Popierdoli mnie, czasami popierdoli mnie z tą grą. Najlepsze słowo na to to inconsistent. Raz jest tak, że jakby chłop jest daleko, idealnie wymierzysz strzał, dostanie główkę taką, że Pan Jezus mógłby mi opierdolić z zazdrości, bo obdarzył mnie swoimi mocami. Teraz chłop stał w miejscu, miałem kropeczkę idealnie na głowie. Nie. Po prostu nie.
Nie rozumiem jednej rzeczy. Dlaczego nie pokonała ich magia przyjaźni?
Automat jest silniejszy niż magia przyjaźni.
<laughs> Ciekawa teoria. Podoba mi się w sumie. Dziecię. Jebane psy, kurwa. Kurwa, ale z tego krokodyla słychać w chuj z daleka, jak się z nim napierdalacie.
Uuu! Taki one shot?
Mm.
Cię krokodyl zajebał czy strzał?
Krokodyl.
Chodzę, no. osiemdziesiąt procent życia miałem.
No to ten, ta jedna jego salwa zadaje trzy czwarte życia.
No to na logikę pięć procent powinno mu zostać. <laughs>
Nie widocznie Kacper nie wchodzi o siedemdziesiąt pięć procent.
No nie mogę, no!
Znowu krokodyl?
Tak.
No tak, no z- wyłapałem w wodzie, no.
Dobra, podnoś go, ja bejtuję krokodyla. Poczekaj. A, bo ty w tym kurwa stoisz. Ja bym go chciał z Weterli dobić. Dobra, chodź tu.
Kacper może wyjść jednak z tej wody, co?
No wychodzę, no wychodzę, no wychodzę. No! Kurwa, no nie wiem, no.
Poczekaj, poczekaj, kurwa, nie mogę. <laughs> Ale oponent ciężki. Już nie żyje. <laughs>
Śmieć.
O, dobrze przewidziałem.
<laughs>
<clears throat> Całkiem nieźle, aż się mogę po plecach poklepać.
To jednorazówki. Pięciu typa widzę ogólnie.
Chłop jest tu w budynku, leży chyba.
Leży, kurwa, i kwiczy, no.
Chyba powiedziałem, a drugi musiał być. W budynku, do którego weszliśmy, jest chłop, e, pompa z amunicją ognistą.
Na moście.
Nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł się tak z nimi strzelać.
No wiem, ale... No kurwa, co miałem zrobić, no? Już mnie tak chłop widział. Świetnie.
Niezła próba, śmieciu.
Widziałem.
Ale cringe jesteś, dzieciaku. Wypierdalaj.
Nice. Bardzo ładnie, elegancko.
Nie, słucham?
O kurwa.
Słuchaj, synu, do dwudziestej trzeciej masz czas maksymalny dzisiaj, bo napisałam do ciebie, oczywiście nie odbierasz.
Przecież odczytałem.
Nie. Yy...
Ograła was taktyka na trzeciego.
Nie, mam dość. Idę zajebać w T F T i nie wiem, skoczyć przez okno.
Ej, to moja reakcja po filmie Konopskiego.
No i co my chcemy? Oni się dalej napierdalają z kimś? To jest kurwa wabik.
O!
O.
Możliwe, że...
Sumi.
Mo...
Ty chłop, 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 chłop na tobie! Dobra, leży.
<laughs> Ale, ale ninja.
Co?
W krzaku to się zaczaił za tobą.
Nie wiem, czemu mam przeczucie, że powinniśmy pójść do ewakuacji.
Wiesz, ja mam takie uczucie, odkąd się tylko mecz zaczyna każdy.
<laughs> No chyba, że tak.
Dobra, szczerze mówiąc, to mi starczy Hunta.
Rel.